Akcja.
Cześć! Witajcie przy poniedziałku. Idziemy na śniadanie i zorientować się, jak ma się sprawa z łódkami. Ale chciałam wam powiedzieć, że nam się dzisiaj spało depysznie.
Wspaniale.
Było naprawdę fantastycznie. I dzisiaj planujemy um, popłynąć, zobaczyć takie ruiny miasta um, z okresu Funan. To jest taki zabytek, powiedzmy coś na modłę właśnie um, Angkor, kambodżańskiego Angkor.
Angkor Wat.
I tutaj jest też Angkor. W ogóle Angkor to znaczy miasto, Angkor Borei. Więc um, spróbujemy tam się dzisiaj dostać. Tak. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Daj. Nasze rowery już stoją, czekają na nas.
Jesteśmy na śniadaniu. Przyjechaliśmy na targ. Chcieliśmy się jakby, wiecie, tam trochę czegoś po, poszukać, czegoś nowego, ale prawda jest taka, prawda jest taka, że mm, z rowerami jest tam ciężko się przeciskać tymi wąskimi alejkami, więc jesteśmy tak tutaj na uboczu. Zamówiliśmy makaron z curry, czyli można powiedzieć to, co ostatnio bardzo często jemy na śniadanie. Tego dania chciałam wam pokazać, tutaj jest kwiat bananowca i pani go na kawałki tutaj um, kroi. Tutaj jest makaron i tu jest curry. No i to jest taki miks. Jeszcze nam tutaj dała dużą michę z ziołami, więc możemy, możemy sobie zioła dodać do zupy.
I się zajadamy. Tak jest.
I siedzimy, słuchajcie, na takich malutkich zydelkach, stołeczkach. Przystani. Rozglądamy się za łodziami, za łódką i mamy teraz przerwę kawową. Jest to też takie troszeczkę z naszej strony posunięcie taktyczne, ponieważ kurczę, strasznie drogie są te łodzie tutaj. Pierwszy chciał trzydzieści pięć yy, amerykańskiej waluty, inny chciał yy, czterdzieści za łódź. Dużo, naprawdę dużo.
To tym bardziej, że w guest house'ie trzydzieści pięć.
W guest house mamy za trzydzieści pięć. Więc liczymy na to, że mm, może ktoś tu do nas zagada, rozwinie się.
Taką łódką prawdopodobnie byśmy popłynęli.
Tutaj w tym mieście widzimy bardzo dużo miejsc z możliwością kupna takich wielkich krewetek. Są w takich akwariach. Kilogram tych krewetek trzydzieści pięć dolarów.
Słuchajcie, dostałem misję, żeby zorganizować ryż. Gdzieś widziałem tu jakieś uprawy ryżu. No nic, szukam dalej. Tego jeszcze nie wiecie, no bo skąd byście mieli wiedzieć. Ale Ola się nie za dobrze czuje, ma jakieś problemy żołądkowe. W każdym razie boli ją brzuch. I moim zadaniem jest, jak już mówiłem przedtem, zorganizować ryż, ponieważ ryż jest w miarę lekkostrawny. I miejmy nadzieję, że przyniesie dziewczynie ulgę, a przy tym się naje. Także pojechałem na market. Przejechałem już sporo miejscówek i jakoś tak, kurczę, nic sensownego tu nie ma. Tu na przykład jest jakaś miejscówa, ale tam tylko popijają i oglądają jakiś film. Hello! Hello! Tu kolejna miejscówa, ale też popijają. No nic, może tutaj coś będzie. Słuchajcie, jestem przeszczęśliwy, udało mi się znaleźć miejscówkę właśnie tutaj i będę zabierał jedzenie do Oli, tak żeby dziewczynę nakarmić. Panu już się skończyły plastikowe naczynia, no ale znalazł rozwiązanie, woreczek. Ryż jest dobry, wiadomo, ale chude mięsko też by się przydało, dlatego kurczaczek będzie jak znalazł. Worek ryżu.
Hm.
Hej Ola, jak smakuje?
Hej. No, dobrze jest. Wiecie co, ja mam jakiś, nie wiem, czy to jest problem żołądkowy, czy wątrobowy, cholera. Coś mnie kłuje pod prawym żebrem. I w związku z tym taka, wiecie, profilaktycznie dieta tylko ryżowa. Mariusz pojechał, kupił na wynos. A on tutaj będzie wcinał ryż również, ale z wieprzowiną, z boczkiem i z jajkiem. I to, tak, i to w takim słodkawym e, sosie.
Już coś takiego jedliśmy w Kambodży. Bardzo smaczne, bardzo dobre.
I kupił też kurczaka, za którego pani <laughs> chciała go wykasować jak za zboże, ale, ale się nie dał.
Pani stwierdziła, że chce pięć dolarów.
Więc yy,
Tak. Za pół kurczaka.
za pół kurczaka. To co prawda nie jest pół, to jest tam jakaś mniejsza część, po prostu odrzuciła mi i ostatecznie zapłaciłem za to półtorej dolara. Ale tak jakoś niesmak pozostał.
No w każdym razie niesmak pozostał. Oby smakowało teraz. Natomiast to, no ze względu na tą moją niedyspozycję, można powiedzieć, że jesteśmy troszkę uziemieni. Ale nic to. Coś popracujemy.
Kochanie, w tych warunkach to chcę być uziemiony.
Tak, w tych warunkach można być uziemionym. Więc co? Yy...
Komary nie dokuczają.
Mm. Chcieliśmy dzisiaj te ruiny zwiedzić, ale no ból mi się nasilił po prostu po, po śniadaniu i w związku z tym zrezygnowaliśmy. Zresztą facet za, za łódkę chciał pierwszy trzydzieści pięć dolarów, drugi czterdzieści dolarów. No, także takie trochę rzeźnickie stawki. Wymyśliliśmy alternatywny plan, że jedziemy do tego miasta, do którego dzisiaj byśmy dopłynęli łódką rowerami. Daleko nie mamy, bo sześćdziesiąt kilometrów. I stamtąd łapiemy łódkę na górę z, ze świątynią. To już powinno być, nie, nie, nie powinno być problemu ze stawkami, ze zdzierstwem i tak dalej. No, także trzymajcie kciuki, żeby ból mi zelżał. No i żebyśmy mogli jutro wystartować. Mariusz ze względu na takie, a nie inne moje dzisiejsze samopoczucie zajął się czyszczeniem rowerów i chwała mu za to, bo widzieliście na wczorajszym klipie, że były w tragicznym stanie. Naprawdę w tragicznym. E,
Pan hotelarz tak się przejął, że nawet
nie, no, nie pozwolił nam ich wziąć.
na werandę wprowadzić, co dopiero nie mówiąc o tym, żeby do pokoju.
No i przede wszystkim trzeba było zadbać o napęd, bo przecież tam wszystko tak chrobotało.
Zapiaszczona.
Tragedia. E, dobra, słuchajcie. My już dzisiaj nie będziemy nagrywać nic. Ponieważ no ja dzisiaj, można powiedzieć, cały dzień przespałam. Teraz mam z zaleceniem Mariusza mały taki spacer i, i zaraz um, znowu wracam do łóżka, bo no cały czas mnie tam kurczę boli w tym boku.
Biedaczka się nie czuje najlepiej.
No nie, nie czuję się najlepiej. Ale wiecie co? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jutro muszę się czuć dobrze, to po pierwsze, a po drugie, to wczoraj jak edytowałam, no i w ogóle montowałam film, to coś, byłam taka przeszczęśliwa, że uuu, super, zrobione. Dzisiaj jak go przeglądałam, to okazało się, że pytania i odpowiedzi były ciachnięte nie w tym miejscu, gdzie powinny być ciachnięte. I przez to po prostu w dzisiejszym filmie, jako kontynuacja, reszta pytań i odpowiedzi, waszych pytań i naszych odpowiedzi.
Ale powiedzcie sami, napięcie zostało zbudowane.
O, ale to przepraszam, znaczy, ale wiecie, to tak, to tak, no, losowa sytuacja.
Okej. Będziemy się z wami żegnać. Trzymajcie kciuki, że, że jutro wszystko będzie ok z, z moim zdrowiem i widzimy się jutro.
Będzie okej.
Cześć.
Jak wygląda sprawa alkoholi? Bo nie samą kawą i soczkiem z trzciny i limonki człowiek żyje. Nie przypominam sobie, aby w którymś filmiku była mowa o nich. Hmm. To, to teraz straci stracimy trochę widzów.
No, no nie było mowy. Tak, wiecie co, my nie pijemy alkoholu. <laughs>
Tera.
No po prostu, nie pijemy alkoholu, w związku z czym w ogóle nie interesujemy się tym tematem. Raz na ruski rok ja może wypiję małego browara, ale, ale to tyle. To tyle.
Może to jest sekret na tanie podróżowanie.
Tak, wiecie co, coś w tym jest, ponieważ jak w Tajlandii kupowałam małego bronka, to było, no nie wiem, zero przecinek trzydzieści trzy jakoś tak, litra. <laughs> trzysta trzydzieści mililitrów piwo małe. Chang czy, nie, to jest Chang, Chang czy, czy tam jakiś inny, to no jakoś trzydzieści pięć batów, coś koło tego, czy czterdzieści batów.
No ile kosztował Mariola? Czyli jakieś trzy i pół cztery złote.
cztery złote za małą puszkę browara? Chyba dużo, nie?
Czy nikt nie robi problemu, że do restauracji przychodzicie z własnym jedzeniem? Chodzi o ten boczek. A w jednym z filmików rzeczywiście boczek przynieśliśmy. Jak sprawdzą, czy nie używaliście klimatyzacji? Nie dali wam pilota.
Dobra, no najpierw może o tym boczku. Nie ma z tym żadnego problemu. W ogóle tak obs-
Znaczy nie spotkaliśmy się jeszcze z taką sytuacją, żeby ktoś robił jakąś jazdę, no.
jakąś jazdę, a poza tym sami obserwujemy lokalsów i oni też często przynoszą swoje jedzenie czy picie. Nikt z tym nie, nie robi żadnego problemu. Mm-mm.
Jeśli chodzi o wynajmowanie pokoi i jest wersja z klimatyzacją albo bez, to pan ma specjalny przełącznik u siebie i po prostu włącza tobie możliwość uruchamiania klimatyzacji.
Mhm.
Także czy masz pilota, czy go nie masz, a nie wykupisz opcji z klimatyzacją, no to to nie działa.
To klimatyzacji po prostu nie masz.
Kochani, jaka jest różnica czasowa między wami a Polską? Teraz jest sześć, a było pięć, oczywiście. Ale dojedziemy do Wietnamu, będzie sześć siedem.
No.
A ja mam pytanie, jeśli rano o dziewiątej w czwartek popijam kawę przy waszym filmie, yy, bardzo nam miło, to która jest wtedy u was? A widzisz, to zależy, gdzie jesteśmy. Ale
No dobra, no w tym momencie u nas jest piętnasta.
jeśli jesteśmy w Kambodży,
Czy w Tajlandii to u nas jest piętnasta.
to musisz dodać sześć godzin.
Mhm.
Tak jest.
Bardzo ciekawy dzisiejszy odcinek. Urzekła mnie ta rodzina, która was zaprosiła, gdy padał deszcz.
Mm.
Czy moglibyście nagrać taką właśnie jakąś rodzinę, jak żyją, co im się podoba i takie tam, jeżeli będą chcieli oczywiście, i czy większość zna tam angielski, czy na migi się porozumiewacie?
No właśnie, może zacznę od tego ostatniego, y, ostatniej części tego pytania.
Pozdro ze Szkocji.
Porozumiewamy się na migi. Bardzo rzadko ktoś tam mówi płynnym angielskim, także mm, ciężko, ciężko się do, dogadać i t- właśnie tym ciężej jest jakby się wprosić do kogoś na chatę mm, i zrobić film o nich, jak żyją i tak dalej. Więc my to robimy dyskretnie, żeby też nie, nie urazić ich, bo to wiecie, ludzie różnie mogą przyjąć ym, wejście z kamerą, tak, na, na chatę, więc my to próbujemy robić dyskretnie i, i w takich sytuacjach właśnie, jakie nas spotykają.
Wejście z butami. Jeszcze a propos porozumiewania się, często jest tak, że pytamy na przykład, czy tutaj można się przespać. No i wymieniamy różne nazwy, albo w języku angielskim, albo w języku ichniejszym, jeśli znamy. No ale często nawet to nie pomaga, bo wiecie, tam ta mm, intonacja powoduje, że, że po prostu jest to, co dla nich mówimy, niezrozumiałe.
Mm. Niezrozumiałe.
No to pokazujemy. Spać! I wtedy jest, a, no, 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 albo tak, okej.
Dopiero wtedy.
A jak podajecie cenę noclegu, to jest cena za dwie osoby czy za jedną?
Za dwie.
Albo po prostu za pokój. Hej Mariola, ja bardzo proszę o odpowiedzi. Jaki jest cel waszej podróży? Czy tak po prostu sposób na życie, czy coś konkretnego macie na celu? Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Podróże to jest nasza pasja, to jest, to jest spełnianie naszych marzeń i dlatego podróżujemy.
Bo lubimy.
Bo lubimy, uwielbiamy. Teraz chcemy tak swoje życie zaaranżować, żeby te podróże były w naszym życiu stale. <laughs>
I ciebie zainspirować do tego. Czy rowery przywieźliście samolotem z Polski?
Nie. Nie. Rowery kupujemy w Bangkoku. I dlaczego to robimy? Z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby uniknąć tych, tej całej otoczki związanej z transportem roweru na lotnisko, odpowiednim zapakowaniem i tak dalej, ponoszeniem opłaty za y, przelot tego roweru, gdzie to jest pięćdziesiąt euro i w górę. A druga rzecz jest taka, surprise, surprise, ceny rowerów w Bangkoku są tych samych jakby modeli i tak dalej, są y, dwa razy niższe niż w Polsce.
No dla konkretnych modeli naszych, czyli to jest Marvin sześć firmy Trek, albo Marlin sześć firmy Trek.
Marlin.
On katalogowo kosztuje dwa tysiące dwieście złotych, a tu za niego zapłaciliśmy tysiąc trzysta około.
No.
To dlatego. Jak długo trwały przygotowania do tej wycieczki i jak długo planujecie zostać? To może tak od drugiej części pytania. Zostajemy tutaj do końca lutego dwa tysiące piętnastego, a przygotowania trwały trzy miesiące.
Mm. No, można tak powiedzieć. To zależy, co rozumiesz przez przygotowania, bo wiecie, żeby, nie wiem, spakować się, wziąć tam rzeczy w teczkę, to, to po prostu pięć minut.
Rozumiesz przez przygotowania?
Ym, a takie powiedzmy, no piętnaście, <laughs> a takie nazwijmy to trochę grubsze tematy właśnie, żeby Mariusz tam zaaranżował w pracy wszystkie, wszystkie tematy, żeby tam działało na tip-top, no to potrzebował do tego trzy miesiące.
No piętnaście. Kap. Jak
Czyliście trasę wycieczki.
wyznaczyliście trasę wycieczki?
<laughs> To jest, to jest w ogóle mega spontan. To jest najlepsze. Trasa nam... W ogóle to przylecieliśmy do Tajlandii i planowaliśmy udać się na południe przez Malezję, Singapur do Indonezji. Chcieliśmy w Indonezji spędzić trochę czasu, ale będąc w Bangkoku sprawdziliśmy pogodę i wyszło na to, że kurczę, to wschodnie wybrzeże Malezji teraz to tak niezbyt, bo bardzo padają <laughs> deszcze i tak dalej. No i tak zmieniliśmy zdanie i stwierdziliśmy, ach, okej, no to w takim razie udajemy się na wschód, na południowy wschód, do Kambodży i żeby osiągnąć Wietnam. No i widzicie, dalej nie wiemy, czy będziemy wracali przez Kambodżę, czy przez Laos, czy w Wietnamie dłużej pobędziemy i wtedy spróbujemy znaleźć może jakiś, nie wiem, tani przelot. Wszystko, wszystko wyjdzie w praniu. <laughs> Tak z nami jest.
Na spontanie. Czego trzeba się wystrzegać w Tajlandii i Kambodży? W Tajlandii na pewno trzeba się wystrzegać węży, ponieważ jest bardzo dużo węży jadowitych.
Jadowitych węży. <laughs> No. Mm. Czego się wystrzegać? Ja mam takie wspomnienia z podróżowania jakby nie rowerem, nie własnym środkiem transportu. Takie negatywne ym, skojarzenia ze wszelkiego, wszelkiej maści naciągaczami y, transportowymi. Taksówkarze, ym, tuktukarze, busiarze.
Busiarze.
Wiecie co, zawsze, zawsze tam z-, z-, mieliśmy jakieś takie negatywne doświadczenia. Albo była jakaś cena ustalona na początku, potem chcieli coś więcej, albo zawozili nas nie tam, gdzie chcieliśmy. Wylądowaliśmy, wiecie, dwa kilometry przed centrum miasta i trzeba było brać kolejny tam środek transportu. No zawsze są jakieś takie, kurde, dziwne kwasy, nie?
Dlatego między innymi teraz mamy własny środek transportu.
Tak, i teraz, no, cudownie, depysznie.
Jest nam
<laughs>
wspaniale, tak. Jak widzimy i mijamy tych wszystkich tam naciągaczy i możemy powiedzieć.
Mm. Tak. Nara.
Paja...
Pająki i karaluchy.
<laughs> Tak. Czy są w pokojach? Generalnie nie. Ale to znaczy może inaczej.
Są wyjątki.
Ja bym powiedziała to w ten sposób, że trzeba pewnych reguł się trzymać, aby nie zwabić do siebie takiego karaluszka w nocy, bo te zwierzaki wychodzą nocą i one żerują nocą. Unikajcie przechowywania żywności w pokoju. To Was zabezpieczy przed um, pojawianiem się karaluchów w pokoju. Pamiętam, mieliśmy taką akcję w... Um, To było Mae Sot, tak? Przy granicy z Birmą w Tajlandii. I byliśmy w pięknym miejscu, naprawdę bardzo taki ładny guest house. Obudziło mnie takie uczucie, jakby ktoś gładził mnie po włosach. Więc obudziłam się. I <laughs> nie był to Mariusz, a po moich włosach chodził karaluch, <laughs> więc to było straszne. Nie mogłam już dalej spać. <laughs> I miałam po prostu wczesną pobudkę przez karaluszka, a wczesną, bo chyba była druga, czy jakoś tak. Więc ym, taka złota zasada, chowajcie, jeżeli macie lodówkę, do lodówki, a jak nie, to, to po prostu gdzieś tam na, na zewnątrz, albo wyrzućcie kosz na śmieci też za, za drzwiami trzymajcie swojego pokoju, to raczej nie przyjdą do Was karaluchy.
No, Ola miała przygodę w Tajlandii, ja miałem taką przygodę w Panamie. E, właściwie analogiczna sytuacja, nagle coś zaczęło chodzić po moich włosach. No i później polowałem na tego karalucha przez chyba dwie godziny. W końcu go ubiłem, byłem z siebie przedumny. Następnego dnia rano pokazałem pani właścicielce, co w jej pokoju znalazłem. Na co ona mówi, no przestań, karaluchy, przecież one są wszędzie.
No tak, no taka prawda, no to są, <laughs> to wiecie, nic, nic nadzwyczajnego tutaj.
No i prawda jest taka, że się uodparnia człowiek. Jak już raz zobaczy, przeżyje, to już później
Tak. Mhm.
nie robi to już takiego wrażenia.
Natomiast pająki, hmm, nie, żeby jakiś wielki, wielka tarantula chodziła po pokoju. Nie, nic z tych rzeczy. Z, taran- z tarantulą.
Pewnie, pewnie by była dobra.
Hmm. Dobra, to chyba wszystkie pytania. A nie, jeszcze ktoś pytał o to, czy my rozmawiamy po tajsku.
Kap.
<laughs> Znamy kilka słów. Staramy się zawsze uczyć y, takich, wiecie, grzecznościowych zwrotów, albo liczebników, albo y, nazw jedzenia, tam rodzaju mięs i tak dalej, warzywa i tak dalej, żeby jakoś radzić sobie w tych y, najbardziej nieturystycznych miejscach, gdzie no, nie znajdziemy nikogo, kto rozmawia po angielsku. Więc y, staramy się czegoś uczyć i w ogóle Was też zachęcamy do tego, jeżeli będziecie się wybierać w jakieś właśnie takie kraje Azji, czy w ogóle jakiekolwiek inne kraje, starajcie się nauczyć kilku takich właśnie dzień dobry, dziękuję, do widzenia i tak dalej. To tak, to jest bardzo takie miłe dla, dla, dla lokalsów.
Często przełamuje lody.
Tyle. Słuchajcie.
Pracujemy nad filmem. Pracujemy nad filmem, w którym zademonstrujemy Wam kilka takich podstawowych zwrotów w języku tajskim.
A, właśnie. Mówimy po tajsku. Tak.
I teraz w Kambodży też jakby te grzecznościowe zwroty obczajamy i uczymy się aktualnie liczebników. Nie? Tak. Jesteśmy teraz w Kep.
Miejscowości nadmorskiej W Kambodży.
Tak. Szukaliśmy długo, długo jakiegoś fajnego miejsca, żeby właśnie było spokojnie, żeby Wam coś nagrać. I w końcu znaleźliśmy tutaj po, pomiędzy zaroślami mangrowymi. No i co? I pewnie będziemy się widzieć na obiedzie. Yo!